Oj widzowie, zobaczcie, chcecie dostać któregoś z tych pięknych, kolorowych skinków totalnie za darmo, a bardziej to kartę Google Play na gemy i później za gemy sobie któregoś z nich kupić? Bez problemu mogę to wam załatwić. Oglądajcie ten film do końca, żebyście tego nie przegapili. Serio, są spore szanse, że możecie je dostać za darmo ode mnie. Ale już od razu teraz wam mówię, żebyście zostawili łapkę w górę pod tym odcinkiem. To na pewno wam pomoże w wygraniu tych skinków. O matko widzowie, parę dni temu nagrywałem odcinek, gdzie pokazywałem wam 6 moich największych marzeń z Brawl Stars. No i minęło tylko kilka dni, a jedno z nich już się spełniło. To jest niesamowite, co się wydarzyło. Tak jak widzicie po tytule, mam swój własny kod twórcy w Brawl Stars. Każdy z was może wejść do sklepu, zjechać na sam koniec i wpisać tutaj wsparciu twórców. Siema, siema, torii, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem mega podjarany i strasznie się cieszę, bo właśnie otrzymałem kod twórcy w Brawl Stars. Coś, na co czekałem chyba ponad 2 lata, jak nie więcej. Naprawdę się starałem, żeby go mieć i w końcu się udało, widzowie. Mega dziękuję po pierwsze twórcom, którzy mnie docenili i dali mi taki kodzik. Wielkie dzięki. I oczywiście z całego serducha dziękuję wam, widzowie, bo to dzięki wam mogę mieć ten kod w Brawl Stars. I uwaga, co to oznacza, że mam kod? Zanim wam powiem, jaki to jest kod, jak się go wpisuje, jak się nazywa i tak dalej, chcę wam powiedzieć, co to oznacza dla was, że jest mój kod twórcy w Brawlu. Mianowicie, jeśli będziecie mieli go wpisanego, to dla każdego mojego widza, który wpisze mój kod, będę robił konkursy. Każdy z was będzie miał szansę wygrywać mega fajne nagrody z Brawl Stars. I minimum raz w miesiącu będę losował jakąś osobę, która ma wpisany mój kod i dawał jej nagrody, które będzie mogła sobie kupić w sklepie Brawl Stars. Ale dobra, zanim dokładnie wam to omówię, co będziecie ode mnie dostawać i tak dalej, to trzeba wam pokazać ten kodzik. Oglądajcie w ogóle ten odcinek do końca, bo tam będzie jeszcze jedna niespodzianka, więc czekajcie, bo mam dzisiaj kilka innych ciekawych rzeczy jeszcze do powiedzenia. Zacznijmy sobie od odebrania codziennego prezentu. To jest zawsze spoko, że można sobie to odbierać. Niestety nie mam jackpota. Wejdziemy później na moje drugie i trzecie konto i też sprawdzimy, czy jest jakiś jackpot. Ale uwaga, zjeżdżam na sam koniec, totalnie na sam koniec i wpisuję sobie kod twórcy. I jak możecie się spodziewać, mój kod twórcy nie jest jakiś ciężki do wpisania. Wpisujemy sobie T, O, R, I, I. Po prostu, taki jak mam nick na YouTubie, torii, taki mam kod. Przez 2 i na końcu. Uwaga, wpisz. Działa, to naprawdę działa, widzowie. <laughs> Co się odwaliło? Wspierasz obecnie torii. Nie, no nie wierzę w to. <laughs> Do czego to doszło, widzowie, że torii ma kod twórcy w Brawl Stars? Jeszcze raz dziękuję naprawdę każdemu. I teraz posłuchajcie, jak wygląda sytuacja. Zawsze jak będą wychodziły jakieś nowe rzeczy, nowe oferty w Brawl Stars, typu jakieś specjalne oferty, nowy karnet i tak dalej, będę dla was robił konkursiki i dla każdej osoby, która wpisze kod torii w sklepie, czyli po prostu wejdziecie sobie tutaj w sklep i wpiszecie torii, będę robił taki konkurs na zdobycie tych nagród. No bo wychodzi nowy karnet, no to ktoś, kto ma wpisany mój kod, będzie mógł go zdobyć. I będę na bieżąco wam o tym mówił w odcinkach, więc oglądajcie moje odcinki, żeby tego nie przegapić. Bardzo ważna rzecz, jak jesteście w sklepie i wpisujecie kod torii, no to on się kasuje co tydzień najprawdopodobniej, chyba to jest równy tydzień. Więc jak wpiszecie torii, to za tydzień wam on zniknie i znowu jeszcze raz będziecie musieli wpisać ten kod. Nieważne jaki kod wpiszecie, to on co tydzień się po prostu kasuje. Więc jak wpiszecie, to jest tak na tydzień napisane i wam się trzyma, później po tygodniu to mordeczki znika i trzeba jeszcze raz wpisać. Oczywiście możecie sobie używać kogo tylko kodu chcecie, nie musi to być mój, możecie kogoś innego, ale Jeśli zrobicie to, widzowie, z moim, to będę wam mega wdzięczny. I jedna rzecz to jest wpisanie kodu torii, ale chcę jeszcze wyróżnić osoby, które wpiszą kod torii i nie tylko będą miały go wpisanego, ale też kupią na przykład jakąś ofertę z klejnotami, jeśli chodzi o sklep z moim kodem, i wtedy jak nagracie coś takiego, że jest wpisany mój kod i kupujecie tą ofertę i wyślecie mi to na przykład na mojego Instagrama toriiyt, czy na mojego Messengera Torii Kontakt, to ja to wezmę i pozdrowię was na początku któregoś z moich odcinków. Będę pozdrawiał co jakiś czas właśnie osoby, które kupują jakieś oferty, czyli no głównie kupują gemy z moim kodem torii, więc naprawdę, widzowie, polecam. A konkursiki będą dla każdej osoby, która ma wpisany kod torii. Oczywiście nie musicie wtedy kupować jakichś gemów z moim kodem, będzie to oczywiście dla mnie mega miłe, jak to zrobicie, ale nie musicie tego robić i tak jak już samo to, że macie wpisany kod torii w sklepie, to od razu możecie brać udziały w konkursach. Uwaga, każdy, kto wpisze kod torii w sklepie, będzie go miał wpisanego w swoim sklepie, bierze udział w konkursie na gemy. A dokładniej to na któregoś z tych skinków. Wyniki tego konkursu będą dokładnie 15 w niedzielę i wtedy będą wyniki i ktoś z was wygra PaySafe Carda lub kartę Google Play o wartości 60 zł. Czyli wygracie tak jakby 170 gemów i za to będziecie sobie spokojnie mogli kupić na przykład tego skinka do Daryla lub tego skina do Baza, no więc myślę, że naprawdę ciekawie. Albo jak jeszcze nie macie karnetu, to też będziecie mogli sobie kupić karnet. I żeby wygrać, tak jak mówiłem, trzeba zostawić suba na moim kanale, łapkę w górę pod tym odcineczkiem, no i co najważniejsze, mieć wpisany kod torii w sklepie. To będzie taki pierwszy konkursik dla osób, które wpisały kod. A no i bardzo ważne jest to, żebyście napisali w komentarzu biorę udział. No to po prostu przez ten komentarz też będę losował zwycięzców. Dobra, wchodzę od razu na moje drugie konto, torii to Ananas, i tam też sobie wpiszę kod torii. No i sprawdzimy, czy nie mamy jackpota przy okazji, byłoby ciekawie. W ogóle tutaj na tym kodzie mam tą piękną ikonkę. No i jeszcze wpiszę sobie kod torii, to już dopiero będzie pięknie. A i nie mam jackpota, jak widzicie, tylko 5 kredytów. Oglądajcie ten odcinek do końca, mam jeszcze taką jedną mini niespodziankę dla was i jeszcze kilka takich innych ciekawych rzeczy, więc chciałbym, żebyście obejrzeli do końca, bo naprawdę będzie warto. Wpisujemy torii, czy na tym koncie też działa? Tak, też działa, działa już wszędzie, to jest niesamowite, kod torii w sklepie. <laughs> Jezu, widzowie, ja się naprawdę tym jaram. Sorry za moje reakcje i tak dalej, ale jestem strasznie tym podjarany, że mogę mieć swój własny kod w Brawlu. To jest coś, o czym zawsze marzyłem i coś, co ma naprawdę mało osób. Nie tylko w Polsce, ale ogólnie na świecie. No, nie każdy może mieć kod i jestem mega wdzięczny twórcom i wam, widzowie, że mnie oglądaliście, a twórcom, że mi dali ten kodzik. Dobra, lecimy sobie tutaj, na moim trzecim koncie i też 5 kredytów, no nie! Ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz jackpota trafiłem. <laughs> Może za niedługo jakoś trafię. No ale dobra, wchodzimy sobie w sklep i wpisujemy jeszcze tutaj na moim jednym koncie torii. O, proszę bardzo. Pamiętajcie, żeby, widzowie, zachęcać znajomych, żeby też wpisywali kod torii. <laughs> Będę wam mega wdzięczny, jak mi tak będziecie pomagać. Widzicie, że wasz jakiś kumpel gra w Brawla i nie ma wpisanego kodu torii w sklepie, to koniecznie mu powiedzcie, żeby wpisał. <laughs> Ale żeby było tego mało, mam dla was kolejny konkursik. Mordeczki. Plebiscyt 2022 roku Diablo Chairs. Zostałem nominowany do kategorii najlepszego youtubera tamtego roku, jeśli chodzi o youtuberów, którzy mieli współpracę z Diablo. I uwaga, możecie na mnie zagłosować i też wygrać fajne nagrody. Mianowicie możecie zwyciężyć taki oto piękny fotel Diablo Chairs, oczywiście w innych kolorkach czy coś. Piękny fotelik, jaki tylko będziecie chcieli i też możecie go zdobyć za darmo. Wystarczy, że zrobicie coś tak prostego. W opisie pod tym odcinkiem będziecie mieli link do głosowania. No i wchodzicie sobie w ten link, klikacie, no i macie wielu youtuberów pokazanych. No i musicie znaleźć mnie. Ja jestem tutaj, jak widzicie, torii, jestem na zdjęciu z dwoma srebrnymi przyciskami, takie trzymam.
No i oprócz tego z tyłu mam taką czerwono-czarną ściankę, więc na pewno mnie poznacie. Klikacie we mnie, wtedy się zaznaczam na pomarańczowo, jestem już wybrany. Jedziecie niżej i niżej mamy kategorię fotel roku. No i jeśli chodzi o fotel, to wybieracie, jaki wam się najbardziej podoba, no byle który z tych, na przykład ten biały, to klikacie w niego. No i następnie musicie wybrać reklamę roku i tutaj jacyś tiktokerzy reklamowali, więc tam kliknijcie sobie kogo chcecie, byle co. Następnie gadżet roku. Wybieracie, jaki gadżet wam się najbardziej z tych podoba, na przykład, nie wiem, taka podkładka żółta na biurko, klikacie sobie w nią. No i macie głosuj i wygrywaj. Musicie tutaj podać swojego maila, to jest bardzo ważne. Podajcie jakiegoś swojego maila, którego macie, no i pod nim musicie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego wybraliście akurat ten fotel, na który zagłosowaliście. Ja przykładowo teraz tutaj, jak widzicie, wybrałem ten biały, no i napiszę sobie, wybrałem go dlatego, bo na przykład biały to jest mój ulubiony kolor, czy coś takiego. I im napiszecie lepszą, ciekawszą odpowiedź, to tym macie większe szanse na wygranie foteliku za darmo. Dlatego odpowiedzcie na to wszystko koniecznie, no i kliknijcie tutaj oświadczam, że zapoznałem się z regulaminem. I jak to zrobicie, widzowie, klikacie głosuj i wtedy wasz głos jest już wysłany i bierzecie udział też w konkursie na fotelik do wygrania, który organizuje Diablo Chairs. No i przy okazji możecie na mnie zagłosować i zrobicie mi na pewno mega prezent, jak na mnie zagłosujecie. Pokażmy ananasową siłę, że spośród tych wszystkich youtuberów nasza armia jest najmocniejsza. A jeszcze tutaj dla tych, co zostali, chciałem wspomnieć o tym, żebyście nie przegapiali takich misji, jakie są na przykład tutaj. Pokonaj 15 przeciwników w batalii i za to dostajemy 50 kredytów. To jest bardzo ważne, mordeczki, żebyście tego nie przegapili i wykonywali takie specjalne misje. Ta się kończy za 4 dni i 22 godziny, więc pewnie po tym czasie będziemy mieli znowu jakąś nową misję o specjalną nagrodę. Nie o punkty do karnetu, tylko jakąś inną taką specjalną nagrodę, więc pamiętajcie o nich i możecie mi napisać w komentarzach, jak tutaj dotrwaliście, na jakiego zadymiarza wy teraz zbieracie sobie kredyty. Ja zbieram na Meg, troszkę mi się do niej brakuje, ale stopniowo sobie zbieram, zbieram i myślę, że za niedługo na pewno uzbieram. Więc co, jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do tego momentu. Mam nadzieję, że się podobało i cieszycie się też z mojego szczęścia, że mam kodzik w sklepie, bo naprawdę jestem z tego bardzo szczęśliwy i wiem, że to jest dzięki wam. I chcę wam się jakoś odwdzięczyć, dlatego robię te konkursy. Pamiętajcie, żeby brać w nich udział, bo możecie wygrywać fajne nagrody. No i co, widzowie, dziękuję tutaj z całego serduszka, że dzisiaj ze mną byliście. Widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia wszystkim, trzymajcie się, hejo!